My oczywiście inaczej patrzymy na emocje, zachowanie, jeżeli kogoś obserwujemy, na przykład na filmie. Widzisz bohatera albo parę i znasz ten serial, widziałeś już kilkadziesiąt odcinków, no i ktoś się tak samo zachowuje, to mówisz, o matko, ten to samo teraz znowu, ja pierdzielę, czego ona nie rozumie, albo czego nie rozumie, przecież oni już to wiedzą, a gadają ciągle, albo tak samo się zachowują, albo no mówimy tak sobie w myślach, ale jak tak zrobi nasz mąż albo żona, albo dziecko, rodzic, znajomy, przyjaciółka, przyjaciel, to my nie mówimy, a znowu to samo. No, może tak powiemy, ale idą za tym gniew, frustracja. Ten znowu to samo, ta znowu to samo. Nie, no i po co, po co, po co, po co, po co, po co? Pytaj się po co. A czemu ja tak robię? Czemu to mnie tak triggeruje? Przecież ja to wiem od 2 lat, nie wiem, od 5 lat, że on chodzi i zapomina. A ona, że się wkurza. Skoro wiesz, taką ma urodę, to co się dziwisz? Co się dziwisz? Co się wkurzasz? Spójrzmy na to z ironią, dystansem.